Witam wszystkich w, y, serdecznie bardzo, ja jestem K D W, tak w ogóle to jestem Wiker, y, tylko nagrywam na ten kanał i chcieliście wiedzieć, i teraz wam mówię, czego y, nagrywam ten odcinek. Y, pewnie was to, nie wiem, czy denerwuje, czy tam y, zdziwiło, że ja sam jestem, ale Kacka nie ma i Domina też. Ostatni odcinek się pojawił dwa tygodnie temu z Kackiem. Yy, no to nawet dawno. Ja yy, ten, wspomagam tą aktywność i po prostu z-, wzmacniam, żeby widzowie nie spadli, yy, nie było dużo subów, bo ten jest osiemnaście subskrypcji, yy, a wtedy co nagrywaliśmy to było piętnaście i bardzo się zdziwiłem. Kilka subskrypcji wbiło na kanał, a teraz chcę od was takie coś. Jeśli to Kacek oglądasz, to chcę, chcę z tobą i z Dominem i ja chcę od was po prostu ten, żebyście wbili nam dwadzieścia subskrypcji, bo to bardzo, bardzo motywuje. Będą lepsze filmy, be-, będę lepiej montować, be-, i będę się lepiej ogarniać kanałem, będę, i będzie grafika lepsza, nie? No to, no to co, co by tu powiedzieć jeszcze? Yy, no jak, yy, ten, mamy siódmego sierpnia, nie? A za kilkanaście dni, yy, pierwsza rocznica, tak w ogóle to rok już kanału, roczek naszego kanału, yy, co utworzyliśmy, i rok naszego pierwszego filmu. I będzie w-, i bardzo fajnie, nie? No i bardzo fajnie będzie i wtedy przygotujemy jakieś rzeczy na tą rocznicę i w nietypowym miejscu będziemy świętować tą rocznicę. Yy, z Kackiem i z Dominem oczywiście, yy, z, i ten. I oczywiście ten. Teraz wam mówię ten, yy, nie ciekawostki, tylko jak to się ułożyło, że ten kanał powstał. To było tak. My z Kackiem, yy, szliśmy sobie, nudziliśmy się. Był to dwa tysiące osiemnasty rok, yy, dwudziestego dziewiątego sierpnia, yy, godzina, yy, siedemnasta trzydzieści trzy. O ile ja to pamiętam, bo ja to nawet pamiętam dobrze. I szliśmy i Kacek wpadł na taki pomysł, żeby zrobić kanał wspólny, żeby nagrywać. Tylko my. Yy, po...
Ty, nagraliśmy film, nie? Wrzuciliśmy, tam było i był taki hejter, który już nas nie hejtuje od dawna już. Chyba we wrześniu w tamtym roku przestał na, nas hejtować. Nazywał się on Barcu Barcu i, na, i hejtował nas i w ogóle takich innych youtuberów. No i tak to wszystko było, ten i nagraliśmy film, nie? Dużo było pozytywnych komentarzy, a połowa było niepozytywnych, bo pierwszy youtuber, nie, zakładał swój kanał i zawsze nie zabraknie y, negatywnych komentarzy. Nie brakuje. Nie, i o to właśnie chodzi i ten. Co mam tu jeszcze powiedzieć? No, no i tak to było. I po prostu tydzień później Domino sto pięćdziesiąt dziewięć założył swój pierwszy kanał. Potem y, kilka miesięcy go miał, a potem mu go zbanowali. Y, zbanowali mu go i po prostu nie miał go. Potem miał drugi kanał, ale zapomniał hasła i teraz ma y, swoje konto, które aktualnie ma. Ma, ma posiada on dwadzieścia dwie subskrypcje. No, yy, no i ostat-, no i on w ogóle nie jest aktywny na YouTubie, nie? Nie jest aktywny na swoim kanale. Mm, nie, że ja go na-, negatywnie określam, tylko po prostu nie nagrywa filmików, yy, rzadko nagrywa filmy, bo już miesiąc nie był aktywny, aż z tego mówienia głos mi się spocił i muszę się napić, spragniony jestem. Widzi mnie kamera? Nie wiem, nie wiem. I właśnie myślę, że cały film wyjdzie, bo zmieniłem nagrywarkę, bo O B S Studio yy, coś mi yy, podobno dużo procesoru z ten yy, zżera i po prostu ten yy, strasznie zacinał mi O B S i nagrywam z yy, Jeta BMoawi i Frapsa. No tego korzystam yy, i no lepiej chyba nagrywa mnie kamera, lepiej uchwyca niż w O B S-ie i myślę, że kamera to nie jest teraz taka pikselówka totalna, bo naprawiałem ją, w ustawieniach grzebałem, wszystko robiłem, aby ją naprawić i chyba nie jest aż tak źle.
Może trochę za dużo kontrastu dane, nie wiem. Ale jak mówcie mi, czy kamera y, jest zła, to ja ją będę naprawiał, naprawiał, aż w końcu będzie najlepiej. No. Bo to nie jest za nowa kamera, bardzo z trzy lata ma. No i lepszą kamerę sobie kupię, będę lepiej ten. Kamera inter- internetowa taka lepsza, to sprawa lepsza, nie? No to teraz, yy, co by tu powiedzieć? Yy, no i po prostu ten, na tym kanale, nie, będą się pojawiać różne vlogi, różne serie, a gry będą się pojawiać od stu subskrypcji, a live'a będziemy robić od stu pięćdziesięciu subskrypcji. Pierwszego live'a. O kurde. I nasz główny cel na kanale to będzie, jak to jest yy, pięć tysięcy subskryp- subskrybentów. Yy, nie mamy jeszcze opi- nie mamy jeszcze kanału na opisie, więc dzisiaj będę ogarniał ten yy, opis yy, i będę ten i będę w ogóle grafikę yy, ten ogarniał, no nie, takie tam różne. No i po prostu tak to będzie i to by było na tyle. Wbijajcie na kanał ten mój, czyli Wiker Gaming. Nie Wiker Gaming, tylko Wiker T M, nie? Możecie sobie wpisywać trzy, trzy sposoby macie na znalezienie mojego kanału, czyli Wiker T, Wiker T M normalnie, Wiker Gaming i Wiker normalnie. I teraz subskrybujcie Kac-, Kacka, ale Kacka nie wpisujcie samo Kacek, tylko yy, po prostu wpisujcie normalnie Kacek sto pięć i wtedy wam wyskoczy. Taki awatar z choinką ma. I Domino sto pięćdziesiąt dziewięć. Yy, yy, no i to by było na tyle, więc subskrybuj, yy, lajkuj i skomentuj odcinek dobrowolnie i żegnam was bez Domina i Kacka. Jeśli tylko oglądacie, to pozdro i no elo.